Nazywam się Jacek Wojtysiak, jestem pracownikiem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Znajdujemy się właśnie na pikniku filozoficznym w Ogrodzie Saskim w Lublinie, organizowanym przez czasopismo Filozofuj i zatytułowanym Ingarden in the Saxon Garden. W ten sposób chcemy uczcić pięćdziesięciolecie śmierci wybitnego, a może nawet najwybitniejszego polskiego filozofa w całych dziejach naszego kraju, naszego państwa, Romana Witolda Ingardena. Roman Ingarden był świadomy tej ogromno, ogromnej różnorodności doświadczeń, ale właśnie jak powiedziałem, skupił się przede wszystkim na doświadczeniu estetycznym i jego teksty na temat rozmaitych dzieł sztuki, opisał chyba wszystkie odmiany dzieł sztuki, są dzisiaj znane i cytowane w całym świecie wśród specjalistów, którzy zajmują się, się sztuką.